Witam Cię na medytacji, na procesie oczyszczania z destrukcyjnych programów przodków. Jak wiesz, czakra podstawy łączy nas z naszymi przodkami. Łączy nas z rodem, z którym pochodzimy. Ale bardzo często ten ród jest zanieczyszczony różnymi sytuacjami, emocjami, nawet niechcianymi. A to wszystko ciągnie się i ciągnie i nie wiemy, dlaczego nie możemy wyjść z pewnych schematów. Dlatego postanowiłam poprowadzić taką medytację, która ma zadanie oczyścić wszystkie programy w naszym korzeniu rodowym. Zapraszam Cię. Zajmij sobie wygodną pozycję. Usiądź z wyprostowanym kręgosłupem na krześle, po turecku, na podłodze, gdzie chcesz. Przyjmij taką pozycję, abyś nie ruszała się, nie ruszał przez te najbliższe kilkadziesiąt minut. I gdy już się ułożysz, przymknij oczy i zacznij wchodzić do środka. Zacznij kierować swoją uwagę na oddech. Wdech i długi wydech. Kolejny wdech i z wydechem wchodzisz głębiej w siebie. Zostawiasz wszystkie zmartwienia dnia dzisiejszego. I z kolejnym wydechem jeszcze głębiej i głębiej do swojej podświadomości. Zatapiaj się w odczuciu oddechu. Wydłużaj wdechy i wydechy. I wchodzisz głębiej i głębiej i głębiej. Myśli wyciszają się. Miękki wdech. Długi wydech. I kolejny wdech. I wydech.
I teraz, jak będziesz brała, brał wdech kolejny, nie zatrzymuj go na obrębie płuc, tylko wypełnij nim cały swój brzuch i idź aż do podstawy kręgosłupa, do dna swojej miednicy. I jest wdech na sam spód miednicy i wydech. Oddychaj tak kilka razy, kierując oddech na sam dół miednicy. Poczuj to miejsce. Poczuj czakrę podstawy, tam gdzie jest jej wyjście i wejście. Miękki wdech do samego dna miednicy i wydech. Poczuj, jak obszar ten zaczyna się aktywizować. Zaczyna pulsować, robić się cieplej. I przez całą naszą podróż, przez całą naszą medytację oddychaj do głębi miednicy, do samego dna miednicy, do czakry Muladhary. I teraz, kiedy już poczułaś, poczułeś swoją czakrę, jest to miejsce, które łączy nas z przodkami. Zanim wejdziemy całkowicie w proces, poproś swojego anioła stróża, poproś wszystkich swoich aniołów, wszystkich swoich przewodników duchowych. Poproś Najwyższego o to, aby towarzyszyli Ci w tej podróży oczyszczania Twojego rodu. I znów zejdź nisko do swojej czakry korzenia i zobacz, jak zaczyna powoli wyrastać z Twojego dna miednicy korzeń. Czerwono-krwisty korzeń czakry podstawy. I idzie w dół, idzie w dół do podłogi, przebija podłogę.
Przebija wszystkie kondygnacje budynku, piwnice i idzie w dół, do ziemi, do gleby. Poczuj, jak dotykasz ziemię swoim korzeniem i idzie w dół i w dół, aby połączyć się z Matką Ziemią, z miejscem, z którego pochodzisz, z miejscem, z którego pochodzą wszyscy, którzy byli przed tobą. Cały czas głęboko oddychaj do dna swojej miednicy. Hmm. I teraz, kiedy już się uziemiłeś, uziemiłeś, zobacz, jak za twoimi plecami pokazują się twoi rodzice. Za nimi ich rodzice, czyli twoi dziadkowie. Za dziadkami pradziadkowie, prapradziadkowie, praprapradziadkowie i tak dalej, aż do siódmego pokolenia wstecz. Zobacz ich wszystkich, jak się rozgałęziają. Poczuj ich wszystkich. Możesz też na swoim poziomie przywołać do tej podróży swoje rodzeństwo, jeśli masz. Bo jeśli ty będziesz uzdrawiał wszystko w waszym rodzie, oni też zostaną uzdrowieni. I teraz zobacz, jak ze wszystkich twoich przodków i rodzeństwa wychodzą takie same korzenie w dół do Matki Ziemi z ich czakr Muladhara. Zobacz, jak idą w dół i w dół i łączą się wraz z twoim korzeniem, korzeniem twojego rodzeństwa i wszystkich pokoleń. Łączą się w jeden wielki korzeń waszego rodu.
Zobacz go, jak on wygląda. Może być piękny, soczysty, ale może być też mały, z ubytkami, z ciemnościami. Zobacz, jaki on jest. Zobacz też każdy pojedynczy korzeń twojego przodka i poczuj to połączenie, jako, jakie ono jest w tym momencie. Cały czas głęboko oddychaj do dna swojej miednicy. I teraz obróć się do wszystkich swoich przodków. Zobacz, jak oni wyglądają, jakie mają twarze. Czy są szczęśliwi, smutni, zakłopotani. Jacy są. I zobacz, ile oni musieli przejść za swoich żyć. Ile musieli przejść wojen, chłodu, głodu. Zobacz, jak nie dostawali miłości. I to, jacy byli, wynikało z tego, skąd pochodzili. Jacy byli ich rodzice, jakich, jacy byli rodzice ich rodziców. Za, przez co przechodzili, na co mieli czas. Nie mieli czasu na to, żeby zajmować się miłością, dobrocią. Byli skupieni na przetrwaniu, na tym, aby przetrzymać ród ku użyciu. I to, jacy byli, właśnie wynikało z tego przetrwania, z tej wiecznej walki, z tego wiecznego smutku, żalu, choroby, głodu, wojen. Nie mogli zaznać spokoju. Musieli ciągle walczyć i walczyć o przetrwanie. Oni kiedyś też byli dziećmi o czystych sercach, pełnych miłości, które chciały być dobrymi istotami.
Ale to, co fizyczne, przerosło ich. I to, jacy byli, właśnie wynikało ze wszystkich rzeczy, które ich spotkały. Nie potrafili inaczej. Robili wszystko to, co mogli, jak mogli najlepiej. Z takiego domu wyszli, z takimi schematami byli. I to się właśnie ciągnie od pokoleń. Pokolenie po pokoleniu. Nawet nie mieli czasu tego zauważyć, bo cały czas próbowali przetrwać. Ale teraz ty masz na to przestrzeń i czas. To ty możesz uzdrowić cały ród. Na wszystko ciężko pracowali. Nie mieli możliwości pracy nad sobą. Ale pamiętaj, ty masz i jesteś gotowa i gotowy, aby to zrobić. Dzięki nim jesteś, dzięki nim możesz być. Dzięki nim możesz istnieć, oddychać, chodzić po tej matce ziemi. I teraz poprzez wdzięczność, którą masz za to, że jesteś, niezależnie jacy byli, możesz uleczyć cały bagaż, który nieśli i który ty niesiesz. Zrozum ich. Zrozum ich, że przychodzili jako czyste istoty na ten świat. Oni nie chcieli. Oni chcieli tylko przetrwać i być na tej planecie. Nie potrafili inaczej. Tak byli wychowani. Tak ich środowisko ich wychowało. Po prostu robili, co mogli na danym poziomie świadomości. Zobacz w nich małe, zalęknione dzieci, które nie wiedziały, jak żyć. Próbowały przetrwać. Nie chcieli. Chcieli dobra, ale im nie wychodziło. Nie potrafili inaczej. Zobacz w nich to wszystko. I jeszcze raz zobacz te wasze korzenie. Jakie są? Jaki mają kolor?
I teraz energią swojego zrozumienia, energią swojego wybaczenia i akceptacji możesz rozpuścić te wszystkie blokady. Matka Ziemia, z której pochodzisz, pomoże ci w tym. I teraz wypowiedz słowa ja i powiedz swoje imię. Teraz oczyszczam wszystkie korzenie mojego rodu. Jam jest, który oczyszcza je z nienawiści, braku miłości, zdrady. Oczyszczam je z lęku, braku i niepewności. Oczyszczam je z niewiedzy, słabości i choroby. Oczyszczam wszystko to, co sprawia ból, lęk i niedostatek. Oczyszczam. I zobacz, jak wszystkie brudy uchodzą prosto do ziemi. I zobacz, jak Matka Ziemia bierze je w swoje objęcia i neutralizuje swoją mocą, spala je w mocy swojego serca, swojego płomiennego serca. I puść wszystko. Wszyscy twoi przodkowie puszczają, oni już tego nie chcą. Chcą lekkości, a Matka Ziemia wszystko przyjmuje. Puść. I kiedy już korzenie zostały oczyszczone Twoją mocą i mocą Matki Ziemi, mocą Twoich przodków, zobacz, jak zaczynają być zasilane krwisto-czerwonym kolorem. Zostają zasilane miłością Matki Ziemi. Wypełnia je bezwarunkowa miłość.
I poczuj i zobacz, jak te korzenie twojego rodu odżywiają się. Są piękne, czyste, nieskazitelne, soczyste, odżywione. Tam, gdzie były wysuszone, nagle zaczynają żyć i pobierać energię od Matki Ziemi. Hmm. I gdy już twoje korzenie i korzenie całego twojego rodu nasyciły się energią Matki Ziemi, ale pamiętaj, one cały czas są do niej podłączone, jak dziecko podłączone z pępowiną do matki. Jeszcze raz spójrz na swoich przodków i zobacz, jak się uśmiechają, jak oddychają z ulgą, ty oddychasz z ulgą, Matka Ziemia oddycha z ulgą. Że to wszystko zostało oczyszczone, wszystko co ciężkie. I jest tylko miłość, jest tylko chęć bycia, jest tylko to, czego potrzebujesz. I zobacz, jak twoi przodkowie wdzięczności jeszcze dają energię od siebie dla ciebie, aby zasilić cię, aby podziękować ci za to, co uczyniłaś ich rodowi. Zasilają cię z wszystkimi swoimi talentami, a ty zasysasz to wszystko. I twoi przodkowie zaczynają wchodzić do korzenia twojego rodu, zadowoleni, pełni miłości i czystości. Oddychaj cały czas do dna swojej miednicy. Poczuj, jak jesteś wzmocniona, wzmocniony całą energią swojego rodu. Oddychaj spokojnie, miarowo i powoli zaczynaj wracać do czucia swojego ciała. Weź głęboki wdech do serca i długi wydech. Pobądź sobie w tym wszystkim. Wracaj do siebie.